Dzień dobry po świętach. Dziś gościem na Popraw Koronę Nowa Rzeczywistość w Praktyce jest Paulina Mazur. Paulina na co dzień zajmuje się odpowiedzialnym marketingiem pracodawcy i marketingiem też liderów. Cześć Paulina, bardzo się cieszę, że jesteś.
Cześć, dzień dobry.
Jaka jest dzisiaj rola lidera, Paulina?
Bardzo kluczowa. <laughs> Znaczy, ja powiem szczerze, liderzy są dzisiaj poddawani ogromnej próbie i też dlatego, że my mamy wobec nich ogromne oczekiwania. Gdybym miała wymienić takie trzy rzeczy, których przede wszystkim od liderów oczekujemy, to jest to przede wszystkim informacja, ale też inspiracja i też uspokojenie. Chcemy, żeby nas uspokoili.
No i tutaj wkraczamy w taki moment, kiedy oczekujemy też dużej empatii od naszego lidera, od pracodawcy. No tylko jak to zderzyć z tym Excelem nieszczęsnym, z tym ratowaniem biznesu, z brakiem przychodów i tak dalej. Jak to zrobić? Jak ten lider, jakie on ma narzędzia?
Przede wszystkim empatię, tak jak wspomniałaś, i informacje, komunikację. To, co dzisiaj niestety wiele organizacji jest zmuszona zrobić, według szacunków Lewiatana ponad 60% firm, to są niestety zwolnienia, to są rozstania z pracownikami. I te rozstania, te trudne decyzje też można robić po ludzku. Też można robić z myślą o ludziach, z dbałością i uważnością na tych pracowników, z którymi jesteśmy zmuszeni się rozstać. To, co w takiej sytuacji może tak naprawdę zrobić lider, to przede wszystkim się komunikować. My jesteśmy i tak wszyscy trochę przestraszeni. My nie wiemy, co się jutro wydarzy, nie jesteśmy pewni naszej sytuacji i pozycji w organizacjach. I oczekujemy od menedżerów, od przełożonych, od liderów, że oni będą się komunikować z jednej strony z tymi osobami, z którymi się oczywiście rozstają, ale też z tymi, którzy pozostają, żeby nie wytracać tej motywacji, tego zaangażowania, które dzisiaj mamy.
Kryzys się kiedyś skończy i ten pracodawca będzie też rozliczany z tego, jak w kryzysie zadziałał. I w idealnym świecie, jak powinna brzmieć odpowiedź lidera na pytanie, a jak pan się zachował jako pracodawca w czasach koronawirusa?
Dbałem o pracowników. <laughs> Dbałem, doceniałem i komunikowałem. Przede wszystkim komunikowałem. Naprawdę, to nam się wydaje taką oczywistą rzeczą, komunikacja, ale prawda jest taka, że my tej komunikacji naprawdę dzisiaj bardzo potrzebujemy. Dzisiaj komunikat typu nie wiem, co się jutro wydarzy, jest lepszy niż brak komunikatu. A niestety bardzo wielu przedsiębiorców, menedżerów milczy, bo nie wiedzą, co się wydarzy jutro. I to jest straszne, dlatego że nikt nie wie, co się wydarzy jutro. Lidera poznajemy po tym, że on wychodzi do ludzi i mówi, ja nie wiem, co się jutro wydarzy, ale cokolwiek by się nie wydarzyło, będę tutaj z wami i postaram się zadbać o to, żebyśmy przeszli przez to zwycięsko. Lidera się poznaje po tej odwadze, że on jest nawet chętny do komunikowania się i brania na siebie odpowiedzialności za ten zespół, nawet jeżeli sam działa w ogromnej sytuacji niepewnej.
Paradoksalnie to może być ogromna szansa na właśnie zbudowanie swojego wizerunku bez budżetu i takiego autentycznego, o jaki przecież nam chodzi, prawda?
Tak, to też jest niesamowita okazja, żeby pokazać, jaką kulturę organizacyjną tworzymy. Bo my teraz jesteśmy w stanie w social mediach chociażby doświadczyć kultury i atmosfery, zwłaszcza tej przyjaznej atmosfery, która jest tak często przez pracodawców reklamowana, na LinkedInie, na Facebooku. Ja z ogromną jakby też radością patrzę na te wszystkie inicjatywy, które powstają ze strony pracodawców na rzecz pracowników, na przykład rozproszonych w pracy zdalnej. Są grupy na Facebooku, gdzie pracownicy wspierają się w organizacji czasu pracy dla swoich dzieci, które też są przecież w domu. Są różne, że tak powiem, grupy wsparcia, gdzie ludzie właśnie rano się mobilizują, ćwiczą. Są poranne kawy na Skype'ie, są popołudniowe integracje i oglądają stand-upy, tak, albo jakieś inne wydarzenia kulturalne online. Wszystko się przeniosło tak naprawdę w online i to też jest niesamowite, że tak naprawdę praktycznie zerowym budżetem pracodawca, który odpowiednio zamoderuje tą inicjatywę i aktywności pracowników, może potem w swoich też social mediach pokazać, jak ci pracownicy się wzajemnie wspierają, co się dzieje, jak na to reaguje kierownictwo, jakie są inicjatywy pokazywane. I to rzeczywiście tworzy taki miły obraz, w który my dzisiaj wierzymy, któremu ufamy. Nic bardziej autentycznego i niskobudżetowego przy okazji, no nie mogliśmy sobie wymarzyć.
I też, żeby było jasne, to nie dotyczy tylko dużych organizacji, bo myślę sobie, że te działania, o których też mówisz, te różne przykłady, warto wdrażać zarówno w dużych organizacjach, która ma większe zasoby, może większe doświadczenie, ale też w tych bardzo małych, które zostały dotknięte najmocniej tym kryzysem, bo właściwie z dnia na dzień wszystkie usługi zamknęliśmy. Ale to nadal jest czas, żeby z tymi pracownikami być w kontakcie. I tutaj bardzo zachęcamy do tego, ponieważ kryzys się skończy i na pewno do pracy trzeba będzie wrócić. Nie fajnie pracować w takim miejscu, gdzie tą atmosferę pokazaliśmy, że ona może być fajna nawet w trudnym czasie, nie?
Tak, i to też jest taka okazja dla liderów, właśnie przy ich personal brandingu do skracania dystansów z pracownikami. Ja mam też taką swoją ulubioną panią prezes Małgosię Bieniaszewską MB Pneumatyki, która robi live'y na Facebooku. To nie jest duża organizacja, ona robi live'y na Facebooku do pracowników, gdzie w sposób szczery im dziękuję i to robi dość często i omawia z nimi, co się dzieje, jak planują dalej sobie radzić z tą sytuacją, albo się po prostu przyznaje, że nie wie, jak sobie z tym poradzimy, ale ważne, że jesteśmy w tym razem.
Mhm. Mhm.
I nagle się okazuje, że ten prezes też człowiek i to kupujemy.
Mhm.
I naprawdę ten taki empatyczny wizerunek tego człowieka kupujemy. Kupujemy też te wszystkie gesty, które prezesi i dyrektorzy wykonują. Już parę tygodni temu czytałam, że prezes LPP zrezygnował chociażby z wynagrodzenia i obniżyli sobie w zarządzie wynagrodzenie do złotówek. To są wszystko drobne gesty, które być może całych organizacji nie uratują, ale jednak robią pewną różnicę i pokazują też solidarność tego szefa z pracownikami.
Mhm.
Są w wielu organizacjach cotygodniowe na przykład czaty właśnie Skype z prezesem, że można zadać pytanie, właśnie się zapytać, więc nagle ten prezes się robi bardziej dostępny niż jak byliśmy z nim w biurze, tak?
Mhm. No to jest bardzo, bardzo ciekawe, tak, bardzo ciekawe spostrzeżenie faktycznie.
I to jest fajne.
A powiedz proszę, jak w takim razie pracownik może się takiemu swojemu szefowi, który staje na rzęsach, żeby ta praca była, jak on może mu się odwdzięczyć?
Oj, podziękować przede wszystkim. To też jest fajnie, że o to zapytałaś, bo ja też na ten temat ostatnio publikowałam. To jest takie znamienne, że my wiele rzeczy bierzemy za pewną oczywistość i bardzo często niejednokrotnie mówimy o tym, że ważne jest, żeby pracodawcy doceniali pracowników, żeby przełożeni doceniali pracowników, a rzadko mówimy o tym, że to też działa w drugą stronę. Wielu szefów, wielu właścicieli, szczególnie w tym sektorze MŚP, naprawdę walczy o swoje biznesy.
Mhm.
Walczy o ludzi, z którymi pracuje, niejednokrotnie właśnie poświęcając swoje wynagrodzenia albo szukając jakichś rozwiązań, zanim tę decyzję o zwolnieniach będzie musiało podejmować. I niestety oni nie są w ogóle w tej swojej walce doceniani i często zauważani przez pracowników.
Mhm.
Pracodawca też człowiek, tak? Ten przełożony też jest osobą i jeżeli my nie będziemy tej osoby dziękować, nagradzać ją czy doceniać jej wysiłki, to nie bądźmy potem zdziwieni, że on się przestanie wysilać, tak też.
Mhm.
Więc tutaj ja myślę, że to pozytywne docenienie ze strony pracowników, którzy mają szefów, którzy walczą, którzy się komunikują, którzy są wspierający. Naprawdę zachęcałabym, żeby po prostu takiego szefa powiedzieć zwykłe, proste dziękuję. Fajnie, że walczysz, widzimy to, że z nami jesteś i doceniamy to.
Mhm.
Bo liderzy są dzisiaj strasznie w tej walce też osamotnieni i bardzo takiego wsparcia od swoich właśnie zespołów potrzebują.
Pracodawcom zależy na zachowaniu miejsc pracy, a pracownikom na tym, żeby tę pracę mieć. I powinniśmy się bardzo mocno wspierać, zarówno jedni, jak i drudzy. Po prostu pamiętajmy o sobie w tej komunikacji.
Bardzo Ci dziękuję, Paulina, za tą garść spostrzeżeń i pozytywnych przykładów. Oby tylko wszyscy z nich korzystali i żeby ta komunikacja rzeczywiście była bieżąca, tak? I prawdziwa, i autentyczna. I myślę, że to nam też bardzo mocno w przyszłości pomoże odbudowywać te biznesy, jak się epidemia skończy.
Dziękuję Ci bardzo, Ola. Mam taką nadzieję ogromną i też liczę, że też zaufanie i relacje, które zbudujemy teraz, bo my jesteśmy wszyscy w czasie ogromnej próby i mam wrażenie, że mimo, że rozproszeni, to stajemy się bliżej siebie, bardziej się wspieramy. Bardzo liczę, że to, jak dzisiaj sobie okazujemy to wsparcie, że nam to zostanie, że to nie minie. Tego bym sobie i wszystkim Wam życzyła.
Bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia, Paulina. Powodzenia.
Dzięki, do zobaczenia.